Witam Was w kolejnym odcinku Leśnego Rekonesansu. Jestem dzisiaj na kolejnej wyprawie w nieznanym terenie. Czeszę sobie ładnie tutaj młodnik, który był staro spałowany. No i już jest jeden zrzucik, trafiłem, dziesiątaka. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Dzisiaj dzionek jest no niezbyt przyjemny, bo jest bardzo chłodny wiatr. Obawiam się, że już styczeń, połowa stycznia będzie już taki mroźniejszy. No ale chyba to jeszcze nie przeszkodzi w tym, żeby wyjść na spacerek sobie do lasu, pochodzić, odetchnąć świeżym powietrzem. No i co? Trzeba Wam pokazać, bo czas nagli, a chciałbym jeszcze przejść z 200 metrów w tamtą stronę, zobaczyć, co się dzieje w tym młodniku. A jeżeli tutaj się nic nie znajdzie, to może się znajdzie coś na głębszym lesie. Także trzymajcie kciuki. I tak wygląda ten młodniczek. A tam na środku kadru leży sobie zrzucik. O! Widać lepiej? Widać lepiej. Proszę bardzo.
Pięknie sobie leży dziesiątaczek, także podnoszę go już, żeby Wam pokazać. Naprawdę fajny, nie jest uszkodzony. O, zgrabny, malutki. Dzieciaki będą się fajnie cieszyły. Tata tylko do domu wejdzie. Tatuś, tatuś, zrzuta masz? I zawsze jest radocha. Proszę bardzo. Bardzo ładna pieczątka. Korona widliczna. Fajne zabarwienie. Nie jest wyblakły. Nie jest obgryziony. Także idziemy szukać dalej. Może coś jeszcze trafi się w tym lasku. Trzymajcie kciuki. Moi drodzy widzowie, dzisiejszy dzionek już dobiegł końca. Efektem jest ten dziesiątaczek ładny. Malutki, zgrabny, dobrze zachowany. O dosyć ciekawym, fajnym zabarwieniu, jasnobrązowym. Nieuszkodzony, myszki go nie zjadły. Także jestem z tego powodu zadowolony, bo będzie miał on swoje przeznaczenie na jakiś nowy pomysł, projekt. Pogoda niestety płatała figle, był raz zimny, chłodny wiatr, raz deszcz. No i niestety po 3 godzinach stwierdziłem, że nie ma sensu chodzić na siłę w taką pogodę. No i jadę do domku, ale jeżeli są jakieś jeszcze tyki, na pewno się znajdą, będzie nowy film. Wciśnijcie sobie subskrybuj mój kanał, będziecie mieli powiadomienia, dzwoneczek też sobie wciśnijcie. Za każdym razem, jak będzie coś nowego się pojawiało, zawsze dostaniecie informację, czy mailowo, czy też powiadomieniem z YouTube'a, że jest nowy odcinek. Także zachęcam, zapraszam. Wejdźcie też na moją stronę Leśny Rekonesans na Facebooku. Tam jest tematyka ogólnoleśna. Wszystko na temat lasu. Grzyby, zrzuty, polowania, snycerstwo dla myśliwych. No i nie tylko, bo w drewnie grzebiemy sobie fajne rzeczy. Może Was coś zainteresuje, może Wam się coś spodoba. Dajcie w komentarzach znać. No i do następnego odcinka. Trzymajcie kciuki mocno, bo będą na pewno odcineczki. Zapraszam, Darz Bór.